Hej, hej, siemanko, ja jestem Topolo i chciałbym was poinformować, że Halloween, czyli Spookier Fall w Minecraft Dungeons już trwa. We wczorajszym live udało się nam zdobyć dwa rodzaje eventowej zbroi, czyli zbroja z kotła oraz zbroja strażnika. Osobiście rekomenduję pofarmić właśnie tą drugą wersję, ponieważ to nic innego jak darmowa zbroja Withera, przy czym jej drop rate równa się 100%. Musicie to mieć. Z jedną śmiercią, ale... Łohoho! Zbroja z kotła 252. Zbroja z kotła została stworzona z myślą o kamuflażu. O ile założonej funkcji sprawia się tak sobie, o tyle jej efekt bąbelków po prostu zachwyca. GG, ale wspólnie na fantomy poszli perełka łuk. Zbroja strażnika 254! Ci, którzy decydują się założyć płaszcz upiornego strażnika, stają się postrachem dyniowych pastwisk. Tak jak się domyślałem, zaraz po ogłoszeniu tego wydarzenia mamy w sumie do zebrania aż 6 unikatowych eventowych rzeczy, czyli dwa tematyczne zestawy oraz dwa itemy kosmetyczne, czyli peleryna oraz dodatkowy pet. To jest serio niesamowite. Pamiętajcie, że nie da się zebrać wszystkich itemów naraz i musimy przynajmniej raz na dzień zalogować się do gry, aby sprawdzić aktualną rotację dostępnych eventowych rzeczy w sezonowych próbach. Wydaje mi się, że jest to niepowtarzalna okazja, aby spokojnie móc zdobyć każdą halloweenową rzecz, a w dodatku mamy na to czas do 2 listopada. Ale wracając do nagród za ukończenie sezonowych prób. Mamy tutaj pokazane, że za ukończenie 6 prób otrzymujemy pelerynę, a za ukończenie 12 prób dostajemy zwierzaczka w postaci peta do kolekcji. Aby przyspieszyć ten proces, polecam ukończyć powyższe próby na każdym z trybów gry, standardowym, przygodowym oraz apokalipsie. Z tego, co mogliśmy zaobserwować na live, na każdym trybie przypadało po 3 misje specjalne, więc za jednym razem byliśmy w stanie wykonać aż 9 misji na postać. Pamiętajcie o tym. Dla Minecraft Dungeons taki event to nadzieja na odzyskanie kurczącej się puli graczy i fanów. Ale z tego, co widziałem, twórcy trafili w dziesiątkę i chyba wysłuchali naszych próśb, a nawet dotrzymali słowa, mówiąc, że ten Spooky Fall Event jest bardziej wymagający, wymagający więcej czasu, ale w zamian otrzymujemy więcej niepowtarzalnych itemów i to rozumiem. W tym odcinku chciałem poruszyć również sprawy techniczne. Aby zagrać w ten event, należy upewnić się, że macie aktualną wersję gry. Patch ważył około 2 GB, więc założę się, że jest tam cała masa poprawek do gry i nowej zawartości, o której jeszcze nawet nie wiemy. I otóż to, pojawiła się nowa opcja w menu gry o nazwie stan połączenia i widniejący status już na mapce Wraz z informacją, że jesteśmy połączeni z serwerem. Co to może znaczyć? Uwierzytelnianie PlayFab, uwierzytelnianie interfejsu i tak dalej, i tak dalej. To wygląda jak kolejne zabezpieczenia gry pod względem baz danych, tak aby użytkownicy nie gmerali w zakamarkach kodu, powodując kolejne błędy gry, lub dzięki tym funkcjom w końcu unikniemy problemów z save'ami oraz migracją kont, szczególnie że gra pojawiła się na Steam. Faktycznie zmiany nadchodzą i nawet zakładka z elementami kosmetycznymi uległa zmianie. Wygląda, jakby miało być tych itemów więcej w przyszłości, a w dodatku do każdego itemu kosmetycznego jest zawarty opis, czego dotyczy lub w jaki sposób został zdobyty. Coraz bardziej mnie przekonuje wizja wprowadzenia sezonów do Minecraft Dungeons. Sezonów podobnych do tych z eventów, tyle że o wiele dłuższych, dzięki którym zdobywamy więcej rzeczy kosmetycznych i nie tylko. Halloween w Minecraft Dungeons w tym roku to krok w dobrą stronę i bardzo ciekawe odświeżenie marki. Życzę producentom jak najlepiej i wytrwałości w najbliższych update'ach. I tym właśnie akcentem chciałem zakończyć ten odcinek na dziś. Lecę dalej pofarmić trochę itemów i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, siemanko i cześć!